Widzisz jedną kobietę i ona promienieje, przyciąga, jest naprawdę taka magnetyczna. Fajnie idzie biznes, fajnie układa jej się życie rodzinne i wszystko, a inna nie do końca. Wiesz, z czego to wynika? To co, łyczek kawy i powiem moje przemyślenia. Wynika to, że ta pierwsza podejmuje decyzję. Ta pierwsza ma odwagę zmienić pracę, bo jej już nie służy, bo jej cykl życia nie jest już na tą pracę, bo ta praca, którą wykonuje, już ją po prostu nie jara i potrzebuje zupełnie czegoś innego. I nie boi się porzucić tego i wejść w coś innego, bo na przykład nie boi się zrezygnować z relacji, która zamiast ją ciągnąć do góry, ciągnie ją w dół. Bo nie boi się zmienić tej relacji, bo nie boi się zrezygnować z koleżanek i przyjaźni, które też już nie są na ten etap życia. Być może były kiedyś fajne, ale nie są już fajne teraz. Więc to, co chcę powiedzieć, jeżeli nauczysz się żegnać, powiedzieć, ok, to było fajne w tamtym momencie życia, ale w tym już nie i teraz chcę iść po coś innego i z odwagą ruszysz, to staniesz się tą kobietą promienną, przyciągającą, zawsze zadowoloną i wtedy zobaczysz, jak miliony możliwości w biznesie czy w życiu prywatnym zaczną się pojawiać. Tylko trzeba mieć po prostu odwagę i nie wychodzić z pozycji lęku, tylko dać sobie prawo, że życie jest zmienne. Pozwólmy sobie doświadczać. Dajmy sobie ciekawość przeżywania. Ciekawość przeżywania jest chyba jednym z fajniejszych rzeczy, jakich można doświadczyć. I tego Wam życzę. Cudownego dnia i pysznej kawusi.